Nazywali go tylko mechanikiem, człowiekiem o szorstkich dłoniach, popłamionych smarem, który zdawał się przyrośnięty do podłogi hangaru niczym stary, spracowany filar. Ale tamtej nocy zamieć rozszalała się z bezlitosną furią. Śnieżna burza, która pochłaniała doliny Tatr, zespół ratunkowy zagubiony wśród lodowych zboczy, i gdy wszyscy inni już się poddali, przytłoczeni niemożliwym, on jeden pozostał niewzruszony. Bez zbędnych słów, bez teatralnych gestów. Narzucił na ramiona wytartą kurtkę, poprawił hełm z cichą determinacją i wrócił za stery, bo czasem ci, którzy milczą, noszą w sobie największą odwagę. Witajcie w Historie Między Wierszami, gdzie snujemy historię o sercu i człowieczeństwie, gdzie prawda błyszczy w najczarniejszych chwilach. Zanurzmy się w tę opowieść. Świt ledwie muskał światło, walcząc, by przebić się przez ciężkie, ołowiane chmury wiszące nad bazą ratownictwa górskiego w Zakopanem, w sercu polskich Tatr. Płatki śniegu, drobne jak popiół, wirowały w lodowatym wietrze spływającym z ośnieżonych szczytów Giewontu, zwiastując chłód, który przenikał do szpiku kości. Jan Kowal stał w progu hangaru, ściskając kubek parującej czarnej kawy, której ciepło ledwie ogrzewało jego pureń pracą dłonie. Jego palce, naznaczone latami trudu, nosiły ślady niezliczonych godzin spędzonych na walce z opornymi śrubami i silnikami. Obserwował młodych pilotów, pełnych werwy, sprawdzających sprzęt, wymieniających się żartami i opowieściami, które omijały go szerokim łukiem, jakby był duchem z innej epoki. Jan był częścią tego miejsca, stały jak stalowe belki hangaru, ale wiedział, co o nim myślą. Ot, facet od napraw, smarowóz, człowiek cienia, niewidzialny w swojej rutynie. To on regulował wirniki, dokręcał śruby, sprawdzał każdy przewód z niemal obsesyjną precyzją, ale nigdy nie siadał za sterami. Zawsze w tej samej, znoszonej wełnianej kurtce, jego przenikliwe spojrzenie zdawało się niczego nie zdradzać, jakby skrywał tajemnicę zamkniętą na kłódkę za stalowo-szarymi oczami. W kącie hangaru jego narzędzia leżały ułożone z niemal nabożną starannością, każdy klucz, każdy śrubokręt na swoim miejscu, wierni towarzysze życia poświęconego pracy. Dla Jana dobrze wykonana robota była jak modlitwa, cicha perfekcja, która nie potrzebowała fanfar, znajdująca sens w pomruku silnika, który ożył pod jego rękami. Ale dla młodych pilotów był tylko wujkiem od garażu, niemal folklorystyczną postacią, człowiekiem, który nie robił zamieszania i niczego nie żądał. Nie przeczuwali, że kiedyś unosił niebo na swoich barkach, że ryk silników był biciem jego serca, że stawiał czoła burzom, przed którymi większość B Y uciekła. A Jan milczał. Nie prostował ich szeptów, nie domagał się prawdy, której jeszcze nie byli gotowi usłyszeć. Zofia Nowak, najmłodsza w zespole, czasem rzucała mu ciekawe spojrzenie, jej brązowe oczy lśniły niewypowiedzianym pytaniem.
Nie zadawała pytań, ale czuć było, że chce przeniknąć zagadkę tego milczącego mężczyzny, którego precyzyjne ruchy zdawały się opowiadać historię, jakiej jego usta nie chciały ujawnić. Jan pozostawał zamknięty. Skupiał się na kablach, na poziomie paliwa, upewniając się, że każdy helikopter jest gotów wzbić się w powietrze. To mu wystarczało, przynajmniej tak sobie wmawiał. Czasem do jego uszu docierały strzępy rozmów, niesione metalicznym echem hangaru. Czemu Jan nie lata? Szeptał jeden z pilotów, z nutą pogardy w głosie. Pewnie coś sknocił, nie. Odpowiadał drugi, bez większego zainteresowania. To tylko mechanik, nigdy nie miał jaj, żeby latać. Jan słuchał, wycierał dłonie w nasączoną smarem szmatę, jego twarz była nieprzenikniona, i wracał do pracy, jakby te słowa nigdy nie padły. Ale prawda była blizną, którą nosił w ciszy, raną, która nigdy się nie zagoiła, ukrytą pod flanelową koszulą. Wiele lat wcześniej, długo przed Zakopanem, przed monotonnymi dniami w hangarze, Jan był pilotem. Nie byle jakim pilotem, tym, którego wzywano, gdy niebo stawało się wrogiem, gdy misje wydawały się skazane na klęskę. Wciąż czuł ciężar hełmu na głowie, lodowaty chłód wysokich pułapów wdzierający się przez szczeliny kabiny, dreszcz adrenaliny, gdy horyzont przechylał się pod jego rękami. Pamiętał wszystko z bolesną wyrazistością, która nawiedzała go jak widmo. Jedna misja, ostatnia, w Tatrach, gdzie ostre granie rozcinały niebo niczym noże. Prowadził zespół, odpowiedzialny za każdego człowieka na pokładzie. Lecieli nisko, manewrując między skalnymi ścianami, które tłumiły huk wirników, radio trzeszczało napiętymi, ale pełnymi zaufania głosami. Czasem te głosy wracały w jego snach, tak wyraźne, jakby wciąż je słyszał. Wszystko szło dobrze, aż rozpętało się piekło. Nagła zamieć, wycie wiatru, awaria, która przyszła bez ostrzeżenia. Wirnik ogonowy odmówił posłuszeństwa. Metal zaskowyczał, helikopter zakręcił się, wymykając się spod kontroli, pikując ku skałom. Jan robił wszystko, by go wyratować, wykrzykując rozkazy, walcząc z maszyną, która buntowała się jak oszalałe zwierzę. Ale katastrofa była nieunikniona. Głosy jego towarzyszy gasły, jeden po drugim, w chaosie. On przeżył, ale za jaką cenę? Nigdy nie mówił o tej misji, ani o locie, który coś w nim złamał, ani o brzemieniu, które dźwigał jak kajdany. Nie chciał ich litości, ich współczujących spojrzeń. Więc pozwalał, by widzieli w nim smarowóza, jakby nigdy nie był nikim więcej niż człowiekiem pochylonym nad silnikiem. Silniki były prostsze. Nie osądzały, nie przywoływały wspomnień. Żądały tylko właściwej śruby, odpowiedniego ciśnienia, rąk, które wiedziały, co robić. Jan dawał im to z niemal monastyczną pokorą.
Gdy wiatr wyl na zewnątrz, przechodził od jednego helikoptera do drugiego, wyczuwając każdą wibrację jak tętno, jakby te maszyny były żywymi istotami, które utrzymywał przy życiu. Słuchał, nie czując potrzeby mówienia, a ta cicha uwaga trzymała go w ryzach. Marek Wiśniewski, szef zespołu, czasem przystawał, by zamienić kilka słów o naprawie. Młodszy, miał tę arogancką pewność siebie, którą Jan kiedyś dzielił, tę wiarę, że świat należy do niego. Wszystko gra, Jan. Ta kupa złomu gotowa do tańca? Pytał z uśmieszkiem, pół żartem, pół serio. Jan kiwał głową, krótko, niemal mechanicznie. Gotowy do lotu, odpowiadał, i zawsze była to prawda. Ale w trakcie rozmowy czuł ucisk w piersi, wspomnienia, które czaiły się, gotowe wypłynąć, zwłaszcza w dni, gdy niebo za oknem przypominało koszmar, gdy szare chmury przywoływały tamten dzień, gdy wszystko się zawaliło. Zaciskał klucz francuski mocniej, pozwalał, by lodowaty wiatr smagał mu twarz i powtarzał sobie jak mantrę, to już przeszłość, inna historia. W hangarze piloci wymieniali żarty, snuli opowieści, ich głosy odbijały się od stalowych ścian. Jan słuchał jednym uchem, pochylony nad maszynami, pozwalając, by ich śmiech wypełniał ciszę jego umysłu. Nie miał do nich żalu. Wiedział, jak to jest być młodym, wierzyć, że jest się niezniszczalnym, że świat to gra, którą można wygrać. Ale wiedział też, że strach ma swoje miejsce, czasem to on ratuje życie. Gdy śnieg zaczął padać gęściej, atmosfera w hangarze się zmieniła. Alarm przez radio rozdarł rutynę jak nóż. Zespół ratunkowy, wysłany po zaginionych taterników w Dolinie Pięciu Stawów, znalazł się w opałach. Ich helikopter rozbił się pod naporem zamieci, a burza blokowała wszelkie próby podejścia. Piloci spoglądali na siebie, ich twarze naznaczone rzadką bezradnością. Warunki były piekielne, zerowa widoczność, wiatr przekraczający sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, niebo zamienione w białą otchłań, która pożerała wszystko. Godziny mijały, a nadzieja topniała jak śnieg w dłoni. Inni piloci byli uziemieni, zatrzymani przez zamieć lub zajęci gdzie indziej. Jan był sam w hangarze, jego narzędzia leżały na stole, a wycie wiatru wdzierało się przez uchylone drzwi niczym wilk czający się w mroku. Ciężar sytuacji zwalił się na niego, przygniatając jak lawina. Zofia podeszła, jej kroki niepewne, jakby szukała właściwych słów, by przebić się przez jego milczenie. Zatrzymała się obok, obejmując się ramionami, by osłonić się przed chłodem, jej oddech tworzył obłoki w mroźnym powietrzu. Jan wpatrywał się w zamieć za drzwiami, w ciemność, która zdawała się pochłaniać świat, każdy płatek śniegu niósł groźbę. Wspomnienia tamtego lotu wracały, żywe jak wiatr, który wyl na zewnątrz. Skowyt gasnącego silnika, huk zderzenia, głosy jego ekipy, które milkły jeden po drugim w radiu. Próbował to wszystko pogrzebać, wraz z medalami, które schował w zapomnianej szufladzie.
Jego dłonie zaciskały klucz, puls bił mu w skroniach, oddech zamieniał się w mgłę w zimnym powietrzu hangaru. Chciał wierzyć, że ta walka już nie należy do niego, że dość już dał, że niebo nie ma prawa żądać od niego więcej. Ale w głębi duszy wiedział, że to nieprawda. Głos Zofii przerwał ciszę, kruchy, niemal drżący. Jan, ty jedyny potrafisz latać w takich warunkach. To nie było pytanie ani rozkaz. To była surowa prawda, która uderzyła jak cios. Spojrzał na nią, naprawdę, po raz pierwszy. Zobaczył strach w jej oczach, sposób, w jaki tuliła ramiona, jakby próbowała utrzymać się w pionie w obliczu nieuchronnego. Nie dam rady, wymamrotał, ale jego słowa brzmiały pusto, bez przekonania. Zofia nie odpowiedziała. Patrzyła na niego, jej spojrzenie mówiło więcej, niż mogłyby wyrazić słowa. Jan odwrócił wzrok, wpatrując się w śnieg gromadzący się na zewnątrz. Obrazy przeszłości przewijały się jak film, katastrofa, płomienie, krzyki, ale też twarze ludzi, których przysiągł chronić, i tych, którzy tam, w górach, czekali na cud. Odłożył klucz na stół, powoli, niemal uroczyście. Potem, bez słowa, chwycił swoją lotniczą kurtkę, narzucił ją na ramiona z cichą determinacją i ruszył ku helikopterowi Orzeł trzy, stojącemu w cieniu hangaru. Nie mógł się wycofać. Helikopter kołysał się gwałtownie, gdy Jan Kowal prowadził go przez zamieć, śnieg uderzał w szybę jak odłamki lodu, wiatr ryczał jak rozwścieczona bestia, gotowa strącić go z nieba. Ale trzymał stery z żelazną siłą, oczy wajt wmigające w półmroku kabiny przyrządy. W kącie jego umysłu wspomnienia szarpały go jak upiory. Tamta noc, lata temu, krzyki towarzyszy, zgrzyt rozrywanego metalu, swąd dymu palący płuca. Jan zacisnął zęby, odpychając widma z wolą twardą jak skała. Skupił się na misji, nie na cieniach przeszłości. Zespół ratunkowy był tam, zagubiony w Dolinie Pięciu Stawów, a on był ich jedyną nadzieją. Ta prawda trzymała go w ryzach, jak kotwica w sztormie. Gdy helikopter wspinał się, wirniki walczyły z lodowatym powietrzem, świat poniżej stał się morzem bieli, chaotycznym wirem, gdzie niebo i ziemia zlewały się w jedną otchłań. Dolina Pięciu Stawów była jedynie niewyraźnym cieniem, pochłoniętym przez furię zamieci. Jan nie spuszczał oczu z przyrządów, ufając maszynie, gdy świat na zewnątrz znikał w białej furii. Myślał o swoich utraconych towarzyszach, ich imiona wryte w jego pamięć jak epitafia na nagrobku. Ich śmiech, ich krzyki w radiu, echa, które próbował stłumić przez lata. Ale nie pozwolił, by strach przejął kontrolę tym razem.
Nie był już złamanym człowiekiem, który porzucił niebo. Regulował dopływ ciepłego powietrza, by szyba nie zamarzła, jego dłonie poruszały się z instynktowną precyzją, każdy gest był owocem dekad doświadczenia. Kombinezon lotniczy ciążył na ramionach, ale był to ciężar, który przyjmował, przypomnienie, dlaczego tu jest. Radio zatrzeszczało, słaby głos przebił się przez chaos. Orzeł dwa, odbieracie? Jan odpowiedział, jego głos twardy jak granit. Tu Orzeł trzy. Nastąpiła chwila ciszy, potem Marek, z ulgą w ochrypłym głosie. Jan, to naprawdę ty. Nadciągam, powiedział bez wahania. Wytrzymajcie. Nie musiał mówić więcej. Jego obietnica niosła ciężar niezłomnej woli. Przywiezie ich z powrotem, nawet jeśli niebo miałoby mu się sprzeciwić. Zagłębiając się w góry, wiatr szarpał maszyną, jakby chciał ją rozerwać na strzępy. Jan dostrzegł migający sygnał świetlny, ledwie widoczny przez zamieć, słaby błysk w ciemności. Helikopter trzeszczał pod naporem, ale Jan znał każdy dźwięk, każdą wibrację, jakby maszyna była przedłużeniem jego ciała. Spędził lata, pielęgnując te maszyny, rozumiejąc je jak brata. Polana ukazała się, ledwie widoczna w wirującym śniegu. Zobaczył wrak drugiego helikoptera, na wpół zasypany, jego boki poskręcane jak porzucona zabawka. Zacisnął zęby, szukając miejsca do lądowania. Wiatr walczył zaciekle, grożąc, że go odepchnie, ale Jan poskramiał go jak marynarz ujarzmia wzburzone morze, dostosowując nachylenie wirników, aż płozy uderzyły w śnieg z brutalnym wstrząsem, który wstrząsnął całą kabiną. Maszyna wytrzymała, niewzruszona jak jej pilot. Utrzymał wirniki w ruchu, łopaty tworzyły wir w białym powietrzu. Głos Zofii zatrzeszczał w słuchawce, pełen niepokoju. Jan, wszystko w porządku. Odetchnął powoli, jego oddech zamieniał się w mgłę w zimnej kabinie. Na ziemi, odpowiedział. Idę po nich. Odpiął pasy, każdy ruch metodyczny, jakby odprawiał rytuał. Zimno uderzyło go jak ściana, gdy otworzył drzwi, fala mrozu odebrała mu dech. Ale nie ustąpił. Brnął przez śnieg, wiatr wyl jak głodny wilk, jego oddech tworzył gęste obłoki w lodowatym powietrzu. Wrak leżał przed nim, poskręcany, na wpół zasypany śniegiem. Owinięte w kurtki postaci tuliły się do szczątków, ich twarze ledwie widoczne pod kapturami obciążonymi śniegiem. Marek wynurzył się, chwiejąc się, twarz blada, usta spierzchnięte od mrozu. Jan, wyszeptał, głos złamany ulgą. Myśleliśmy, że to koniec. Jan skinął głową, jego twarz była jak wykuta z kamienia. Wynośmy się stąd. Szybko.
Działali z desperacką pospiesznością, przenosząc rannych na pokład helikoptera. Mimo wiatru, który groził powaleniem go na ziemię, Jan szedł naprzód, jego dłonie pewnie prowadziły każdy krok, podtrzymując ludzi, którzy potykali się w śniegu. Każda twarz, którą mijał, każde spojrzenie pełne strachu lub bólu, popychało go do szybszego działania. Gdy ostatni człowiek znalazł się na pokładzie, Marek spojrzał na niego, oczy błyszczące niewypowiedzianym pytaniem. Na pewno dasz radę, Jan? Zapytał, głos drżał, ledwie słyszalny w ryku wiatru. Jan spojrzał mu prosto w oczy, jego wzrok był czysty, bez cienia wątpliwości. Na pewno, odpowiedział. Kończymy to razem. Wróciwszy do kabiny, ciepło wnętrza kontrastowało z palącym mrozem na zewnątrz. Jan usiadł za sterami, jego palce odnalazły dźwignię, jakby nigdy ich nie opuścił. Wirniki zaryczały, gdy startował, helikopter walczył, by wyrwać się z zamieci. Wiatr bił z całej siły, jakby chciał ukarać go za zuchwałość wobec nieba. Ale Jan pilotował z niemal nadprzyrodzonym spokojem, każdy ruch wyliczony, każda korekta precyzyjna. Z radia dobiegały chrapliwe oddechy ludzi z tyłu, ich życie zależało od jego rąk. Nie mówił. Nie musiał. Ryk silnika był jego jedynym językiem, rozmową między nim a maszyną, którą znał na wylot. Lot powrotny był zażartą walką z oceanem bieli i mroku. Świat na zewnątrz przestał istnieć, pochłonięty furią zamieci. Jan nie odrywał oczu od przyrządów, niesiony determinacją, która przerastała strach. Po raz pierwszy od lat jego przeszłość i teraźniejszość splatały się, nie po to, by go dręczyć, ale by nadać mu cel. Latał dla tych, których stracił, dla tych, których mógł ocalić, dla człowieka, którym wciąż był. Światła Zakopanego przebiły w końcu ciemność, słabe, ale nieugięte, jak latarnia prowadząca statek przez sztorm. Jan poczuł, jak coś w nim pęka, ciężar, który dźwigał od lat, rozpuszczał się w mroźnym powietrzu Tatr. Płozy uderzyły w zaśnieżoną pistę z wstrząsem, helikopter osiadł w chrzęście ubitego śniegu. Jan wyłączył silniki, łopaty zwolniły w lodowatym powietrzu, ich szum cichł powoli. Przez chwilę siedział nieruchomo, dłonie wciąż na sterach, wsłuchany w ciszę, która odzyskiwała władzę. Kabina była spokojna, ale pełna życia. Nierówne oddechy ludzi, których przywiózł, szelest ich ubrań, bicie serc, które zdawało się odbijać echem w półmroku. Zofia przybiegła, jej buty chrzęściły w śniegu, twarz rozjaśniona ulgą i podziwem. Udało ci się, Jan, powiedziała, głos drżał, oczy lśniły jak gwiazdy. Skinął głową, w jego spojrzeniu błysnęło coś ciepłego, niemal uśmiech. Marek zszedł, opierając się o jego ramię, by nie upaść.
Bez ciebie by nas nie było, wyszeptał, głos chropowaty, ale szczery. Jan nie odpowiedział. Słowa wydawały się zbędne, za małe, by pomdrugeścić to, co czuł. Ratownicy przejęli dowodzenie, ewakuując rannych w czerwonym blasku syren, które cięły śnieg jak ostrza światła. Jan patrzył, niewzruszony, śnieg tańczył pod reflektorami niczym cicha choreografia. Przeżyją. To było wszystko, co się liczyło. Zszedł z helikoptera, jego kroki były lekkie na lodzie, mimo zmęczenia, które obciążało mu kończyny jak ołów. Zimno kąsało twarz, ale nie zwracał na to uwagi. Zamieć wciąż wyła w oddali, ale nie miała nad nim władzy. Stawił jej czoła i zwyciężył. Następnego ranka hangar ożył, silniki ryczały, radia trzeszczały, rytm bazy, która nigdy nie zasypiała, wrócił do normy. Jan przechodził od helikoptera do helikoptera, jego pewne dłonie sprawdzały każdy szczegół, jak zawsze. Ale coś się zmieniło. Spojrzenia innych były inne, cieplejsze, pełne szacunku, którego nigdy nie szukał, a który teraz przyjmował jak cichy dar. Nie mówili już o nim tylko mechanik. Był Janem, człowiekiem, który rzucił wyzwanie zamieci, który sprowadził ich towarzyszy do domu, który pokazał, że odwaga nie potrzebuje słów, by zostać usłyszaną. Zofia podeszła, trzymając kubek parującej kawy, jej nieśmiały uśmiech rozświetlał chłód poranka. Jesteś cichym bohaterem, Jan, powiedziała cicho, podając mu kubek. Wziął go, jego palce musnęły ciepłą ceramikę. Przelotny uśmiech przemknął po jego pooranej zmarszczkami twarzy. Tylko mechanik, odparł, jak z przyzwyczajenia, ale oboje wiedzieli, że to nieprawda. Pokręciła głową, jej uśmiech się poszerzył, jak promień słońca. Jasne, ale czasem mechanicy ratują dzień. Jan parsknął cichym, szczerym śmiechem, dźwiękiem rzadkim, który zdawał się płynąć z zakątka jego serca, dawno zamkniętego. Czasem, owszem, przyznał, i przez chwilę ich spojrzenia się spotkały, ciche porozumienie, które nie wymagało słów. Dzień toczył się dalej, w rytmie startujących i lądujących helikopterów, wykrzykiwanych rozkazów ponad rykiem silników, śmiechów pilotów, którzy wracali do swoich zwyczajów, jakby nic się nie stało. Ale Jan poruszał się wśród nich z nową aurą, nie jako cień, który przemija niezauważony, lecz jako filar, skała, na której można polegać bez zastanowienia. Nie prosił o nic, ani o podziękowania, ani o medale. Szacunek w ich oczach, znaczące milczenie, gdy przechodził, przestrzeń, którą mu zostawiali bez słów, to mu wystarczało. Wieść o jego czynie rozeszła się jak pożar, odbijając się echem w lokalnych radiach, w bazach ratunkowych w sąsiednich dolinach, w telefonach od rodzin ocalonych, których głosy łamały się z wdzięczności. Gazety w Zakopanem pisały o nim, mechaniku, który rzucił wyzwanie zamieci, a nawet starzy górale, siedząc w karczmie nad kuflem piwa, snuli tę opowieść z mieszanką dumy i niedowierzania. Ale Jan trzymał się z dala od zgiełku. Wolał ciszę hangaru, stukot narzędzi mieszający się z zapachem oleju i metalu, znajomy rytm jego dni. To był jego świat, jego azyl, miejsce, gdzie czuł się cały, gdzie każda dokręcona śruba, każdy wyregulowany przewód był małym aktem odkupienia. Tamtej nocy, gdy baza zasypiała pod czystym niebem, gdzie gwiazdy lśniły jak diamenty osadzone w aksamitnej czerni, Jan usiadł samotnie w kabinie Orła trzy. Silnik był zimny, łopaty nieruchome, ale on trwał tam, dłonie spoczywały na sterach, jakby rozmawiał z maszyną, która towarzyszyła mu w burzy. Pozwolił, by cisza go otuliła, wniknęła w najgłębsze zakamarki jego serca. Myślał o przyszłości, o tym, co przed nim. Może znów poleci, poczuje, jak niebo drży pod jego rękami. Może zostanie na ziemi, wierny swoim narzędziom, pracy, która trzymała go w pionie, gdy wszystko się waliło. Ale po raz pierwszy od lat wybór należał do niego, a ta wolność była darem cenniejszym niż jakikolwiek order. Wziął głęboki oddech, lodowate powietrze nocy wypełniło mu płuca, przynosząc jasność, której dawno nie czuł. W ciemności wciąż słyszał echa zamieci, ale już go nie przerażały. Stawił im czoła i zwyciężył. Zszedł z helikoptera, muskając zimną kadłub dłonią, niemal czule, jak się żegna starego druha po wspólnej walce. Nikły uśmiech rozjaśnił jego twarz i wyszeptał do siebie. Wciąż tu jestem, stary. Słowa zabrzmiały jak przysięga, cicha, ale niewzruszona, obietnica złożona sobie i niebu, które wystawiło go na próbę. Na zewnątrz śnieg padał lekko, otulając świat spokojną bielą, migocząc w świetle zimowego księżyca. Jan odszedł, jego kroki były pewne w śniegu, serce lżejsze niż kiedykolwiek w ostatnich latach, jakby zamieć nie tylko rozgoniła strach, ale i uniosła ciężar przeszłości, który trzymał go w niewoli. Wiedział, że nadejdą inne burze, że niebo rzadko wybacza, że góry zawsze mają ostatnie słowo. Ale wiedział też, że jest gotów, że w jego wnętrzu płonie siła, której żadna zamieć nie zdoła zgasić. W tej prostej prawdzie Jan Kowal odnalazł to, co uważał za stracone na zawsze, nie ryk silników ani euforię lotu, lecz cichą odwagę, by iść naprzód, stawiać czoła wszystkiemu, co los postawi na jego drodze. Nie bał się już wzbić w powietrze, bo niebo, choć surowe, było też jego domem. Ci, którzy zmieniają bieg rzeczy, nie gonią za światłem reflektorów, nie łakną pochwał ani orderów. Niektórzy zadowalają się świadomością, że dziś ktoś oddycha dzięki nim i czasem to wystarczy, by przepisać na nowo całe życie. Zapiszcie się do historii między wierszami, gdzie sprawiedliwość znajduje głos, dobroć jest celebrowana, a żaden akt odwagi, nawet najcichszy, nie odchodzi w zapomnienie.